I spada pac. I jabłko tu, i jabłko, i spada. I jabłko tu, i jabłko tam, i spada pac. I jabłko tu, i jabłko tam, i spada. I jabłko pierwsze, jabłko drugie, jabłko trzecie i czwarte, i w górę, i spada. Jabłko tu, jabłko tam, i spada. I jabłko tu, i jabłko tam. Pac. I jabłko pierwsze, i jabłko drugie, i jabłko trzecie, czwarte, i w górę, i